W tej chwili zaplanowaliśmy około pięciu, sześciu turniejów właśnie Siarka Cup z każdego rocznika, czyli, czyli w tej chwili mamy rocznik dwa tysiące piąty, czyli młodzik młodszy, oni w tej chwili już są w rozgrywkach. No dzisiaj ciekawe drużyny, ciekawa rywalizacja, bo mamy dwie drużyny z Mielca, czyli Akademię Piłkarską Mielec, Stal Mielec, mamy Stal Stalową Wolę, Stal Rzeszów, Orzeł Przeworsk, także ogólnie rzecz biorąc rywalizacja na, na dość wysokim poziomie. Mamy dwie drużyny siarkowe, bo, bo rocznik można powiedzieć taki dość obfity u nas, jeżeli chodzi o ilość. No i chłopcy mają możliwość skonfrontowania się ze swoimi rówieśnikami w takiej scenerii, wiadomo, zimowej, halowej, także, także jest to pierwszy turniej w tym roku z, z, z cyklu, mówię, pięciu, sześciu zaplanowanych, także one będą się odbywały z reguły w soboty, w niedzielę w najbliższym miesiącu, także ogólnie rzecz biorąc chcemy, żeby każdy ten mniejszy rocznik po prostu taki turniej zaliczył.
Turniej stoi na, na wysokim poziomie, z tego co, co obserwujemy po chyba czternastu meczach do tej pory rozegranych. Idzie nam całkiem, całkiem dobrze, wygraliśmy dwa mecze, przegraliśmy również dwa. Myślę, że będzie coraz lepiej.
Wszystkie tego typu inicjatywy bardzo cieszą, bo chłopcy mają po prostu w tym wieku im więcej takiej konfrontacji, kontaktu z rówieśnikami, tym po prostu oni i nam trenerom jest łatwiej ich prowadzić, bo oni widzą, jak, jakie są niuanse w przygotowaniu poszczególnych drużyn, jak, ile im brakuje, a z drugiej strony może przewagę mają nad, nad konkurentami jakichś tam elementów swoich i łatwiej jest później wyciągać wnioski szkoleniowe. No i łatwiej jest z nimi pracować, bo oni wiedzą wtedy namacalnie poprzez to, że czegoś im brakowało albo mieli coś w zanadrzu więcej, także bardzo, bardzo to są to takie mm, turnieje mm, rozwijające i, i dla szkoleniowców, i dla zawodników.
Mamy dwudziestu pięciu chłopców, podzieliliśmy je na dwa składy, no i chłopcy się bawią. Ja tu myślę, że tutaj nie ma co zwracać uwagi na jakieś wyniki, czy tam e, bezpośrednie pojedynki, e, czy które miejsce zajmiemy. Tu chodzi o to, żeby chłopcy sobie pograli, żeby cały czas byli w grze, ale nie ukrywam, że warun-, warunki, jakie mamy do treningu, czyli hale w Tarnobrzegu, tam gdzie my trenujemy na liceum, czy inne grupy na innych mniejszych salach, to bardzo ciężko później się przestawić na taką dużą halę, jak wychodzimy. Ale to nie ulega wątpliwości, że, że chłopcy się dobrze bawią, że sobie grają i mają się bawić, cieszyć tym turniejem. Najbliższy turniej nas czeka osiemnastego lutego w, w Tarnowie, Jaskółka. Później wyjeżdżamy na trzydniowy turniej międzynarodowy do Zakopanego, gdzie zmierzymy, rozegramy tam łącznie chyba dziewięć czy dziesięć spotkań w ciągu trzech dni. Jest to dla nas jakieś tak, coś nowego, bo, bo, bo do tej pory sobie nie przypominam, żeby, żeby ta grupa gdzieś była na takim turnieju. Dla mnie też jest to coś nowego, bo nie byłem nigdy też na takim turnieju osobiście, jako zawodnik, jako trener, ale myślę, że to jest w tym kierunku, żeby chłopcy zobaczyli, jak się prezentują na tle innych zespołów, tak? Bo to będą zespoły i z Polski, i z zagranicy, więc, więc mam nadzieję, że to im wyjdzie tylko i na dobre. To jest grupa rozgrywkowa, to jest młodzik młodszy, gramy w tej podkarpackiej, bo są podzielone na dwie grupy. My gramy tutaj ze Stalą Mielec, A P Mielec, Iglopol Dębica, Soker Ropczyce, Stal Stalowa Wola i Akademia Piłkarska Stal Stalowa Wola. Jak na pierwszy, pierwszy, pierwszą, pierwsze styczności z taką piłką już, yy, można powiedzieć, już taką dorosłą dla tych chłopców, gdzie rozgrywają mecze mistrzowskie, yy, jest sędzia, gra się o wynik, prawda, o punkty, to mogę powiedzieć, że nieźle to wygląda i można się nawet pochwalić, że chłopcy, chłopcy wygrali u siebie mecz z liderem Iglopolem Dębica cztery jeden, więc jest, jest w tej drużynie bardzo duży potencjał, tylko mówię, chłopcy muszą sami chcieć przychodzić na treningi, chcieć trenować i będzie dobrze.
Nie no, adrenalina się zawsze przy rani podaje. Adrenalina zawsze.
Dobrze się gra, ale jest niestety trudno. Dobre drużyny przyjechały i żeby rozegrać piłkę, to trzeba mieć, trzeba dobrze grać i dobrze podawać.
Nie idzie nam kompletnie.
Na razie. Może potem, jak zawsze na turniejach zagraliśmy, zawsze na początku źle graliśmy, a potem się co chwilę rozwijaliśmy.
Z jednymi przegraliśmy, ze Stalą Rzeszów przegraliśmy jeden zero.
Codziennie po szkole mamy zajęcia z piłki, które trwają półtorej godziny.
Trenujemy na takim boisku, który jest otoczony balonem. Takim, takim, takim białym, takim. Tak, otoczony taki.
Ogólnie y, bardzo fajnie się gra. Y, często występują y, małe starcia. Y, og- y, ogólnie można y, dużo się nauczyć y, rywalizacji i no, grania w piłkę.
Dobrze mi się gra i na hali, i na murawie.